Gdybym o coś jeszcze, gdybym o coś jeszcze prosił, to o ptaków sznur na niebie, bym w kroplach rannej rosy dostrzec mógł samego siebie. O bławatki uśmiechnięte, strzechy jeszcze mgłą spowite, o nieznane mórz odmęty, horyzonty aksamitne. I o wieczór ten upojny, co to raz się nam przydarzył, w roztańczone słowa strojny, spływające wolno z twarzy. I o spacer wśród paproci, dotyk kochającej dłoni, jedno choć spojrzenie oczu, więcej bym nie prosił o nic. Mara. Kimże ty jesteś, Maro przyczajona, co czarne oczy w piołun wciąż ubierasz, w stary płaszcz tylko stoisz przystrona, drzwi obu światów na przelot otwierasz. Pragniesz owładnąć uczynkiem i słowem, sama znów szepcząc imię ci nieznane, zuchwale wznosisz swoją mroczną głowę, świętość człowieczą targasz, mając za nic. I już twe zimne dłonie chcą przenikać przez życia prawość i uczynki wiary, niespodziewanie kurczysz się i znikasz. I tylko został chłodny oddech, Maro.